Czy w przypadku Androida możliwa jest perfekcyjna współpraca sprzętu z oprogramowaniem? Czy telefon wprost od Google to godny rywal dla starych wyjadaczy? Jak grube mogą być ramki wokół ekranu? Czy powinno nam być bardzo, czy też tylko troszkę szkoda, że tego urządzenia nie kupimy w Polsce? Cześć, nazywam się Michał Pisarski i dziś testujemy Pixela w wersji X L. Patrzę na Pixela i widzę Pixela. Tylko jednego, bo na pięcio i pół calowym wyświetlaczu AMOLED o rozdzielczości Q H D pojedynczych punkcików dostrzec się nie da. Poza tym rewelacyjny kontrast i ładne barwy sprawiają, że ekran urządzenia może moim zdaniem równać się z tymi z najnowszych flagowców Samsunga. Odbiega od nich wyłącznie troszkę niższym poziomem maksymalnym jasności, choć i tej starczy nawet na słoneczne dni. Ogólnie rzecz biorąc, światowa czołówka. Jest jeszcze jeden istotny szczególik. Wydaje mi się, że panel Pixela reaguje na dotknięcia nieco szybciej od tych znanych z innych smartfonów. Ten drobiazg od początku potęgował u mnie wrażenie, że Pixel to rakieta. Uruchomiłem na nim wszystkie ważniejsze testy mierzące wydajność, ale wyniki pokazuję wam tylko dla zaspokojenia waszej ciekawości. Mnie przestały interesować już po kilku minutach spędzonych z telefonem. Dlaczego? Bo on po prostu pędzi. Nie spotkałem się tu z uciążliwym czekaniem na otwarcie aplikacji, ze zgubionymi klatkami animacji, podczas ładowania się ulubionej gry nie zdążyłem zrobić kolacji. Dobra, bo niechcący zostałem wybitnym poetą, a my przecież nie o tym. Pixel jest chyba najbardziej responsywnym Androidem, jakiego testowałem w życiu. I odnoszę wrażenie, że nie jest to wyłącznie zasługa świeżutkiego Snapdragona osiemset dwadzieścia jeden i czterech gigabajtów RAM, tylko głównie znakomitej optymalizacji. A skoro już weszliśmy na te tory, najnowszy Android siedem jeden z nakładką Pixel Launcher wygląda czysto, schludnie i plasuje się na topie mojego prywatnego rankingu estetyki mobilnych systemów. Jego obsługa jest instynktowna, a poza tym wybierając Pixela mamy gwarancję długich aktualizacji oprogramowania. Wszystkie zmiany dokonane w systemie przez Google, na przykład rozwijanie listy aplikacji poprzez przesunięcie palcem w górę, zostały naprawdę dobrze przemyślane. Podoba mi się też tryb podzielonego ekranu oraz rozwijanie menu ze skrótami po dłuższym przytrzymaniu ikonki aplikacji. Działa to równie dobrze i szybko jak trzy D Touch w iPhone'ach. Inna sprawa, że skróty zaimplementowano tylko w kilku wbudowanych aplikacjach, które musimy wyszukiwać po omacku.
Please tell me a joke.
Did you hear about the world's largest pickle? It's a really big dill.
Interesujący dodatek stanowi zintegrowany z systemem Google Assistant, który zakasa rękawy i bierze się do pracy niestety dopiero po przełączeniu systemowego języka na angielski. Asystent poda nam ważne informacje, pogra z nami w gry, a do tego całkiem nieźle wyłapuje kontekst wypowiedzi, więc podoła nawet dłuższym konwersacjom. Nie jest jeszcze jakoś wybitnie inteligentny, raczej nie zniewoli ludzkości i nie przejmie władzy nad światem, ale często naprawdę się przydaje. Wrażenie zrobił na mnie poziom skuteczności rozpoznawania mowy. Wcale nie musimy porozumiewać się z aplikacją głośno i wyraźnie w pustych pomieszczeniach.
Mi zdarzało się niemal szeptać przy ludziach, no bo wiecie, głupio gadać ze smartfonem, a mimo tego Pixel zawsze wiedział, o co mi chodzi. Ciekawa sprawa z tym aparatem Pixela. Sensor jako taki nie wyróżnia się niczym specjalnym. Od dwanaście i trzy dziesiąte megapiksela oraz jasność f dwa zero. No i brak optycznej stabilizacji obrazu. Sprytnie przygotowane oprogramowanie sprawia jednak, że nie mam żadnych oporów, by nazwać aparat smartfona Google najlepszym na rynku obok iPhone'a siedem Plus oraz Galaxy S siedem. Kamera ostrzy błyskawicznie i radzi sobie bez zarzutu nawet przy dynamicznych scenach. Zdjęcia w słabym oświetleniu? Proszę bardzo, wyglądają świetnie. Odwzorowanie kolorów i szczegółowość? Pierwsza klasa. Podobały mi się również tryb rozmycia, musimy poruszyć smartfonem po wykonaniu zdjęcia i cyfrowa stabilizacja w filmach. Oprogramowanie zbiera dane z żyroskopu i wygładza obraz na ich podstawie. Szkoda tylko, że wideo nie nagrywa się ze stereofonicznym dźwiękiem. Pixela naładujemy za pomocą złącza U S B typu C obsługującego interfejs U S B trzy zero, a podczas uzupełniania energii smartfon przesadnie się nie nagrzewa. Telefon bez wysiłku wytrzymuje ponad dobę normalnego użytkowania, mniej przy graniu i męczeniu go benchmarkami, a mi zaimponował również niskim zużyciem energii podczas bezczynności. W nocy zawsze zjadał mi symboliczny procencik baterii. Podobno w przypadku podstawowego Pixela z mniejszym ekranem nie jest już tak różowo, ale X L zdaje egzamin z wydajności akumulatora na mocną czwórę. Tę zaletę zostawiłem sobie na koniec, bo jest dość subiektywna i zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy się ze mną zgodzi. Pixel bardzo podoba mi się pod względem wizualnym. Grube ramki na froncie urządzenia co prawda nie zachwycają, o nich więcej później, ale połączenie aluminium ze szklaną wstawką na tyle to już oryginalne rozwiązanie, które oddziela produkt Google od konkurencji. I właśnie ten element naprawdę mnie urzekł. Poza tym boczna ścianka telefonu jest węższa u dołu i robi się coraz szersza ku górze, dzięki czemu trzymanie go w dłoni jest zaskakująco wygodne. Jakość wykonania to bardzo wysoki poziom. Podobnie jak w przypadku iPhone'a siedem od razu czujemy, że to sprzęt klasy premium, za który na pewno trzeba swoje zapłacić. No właśnie, recenzuję smartfon, który pełnię możliwości rozwija dopiero w języku angielskim. Nie jest oficjalnie dostępny w Polsce, a jeżeli chcemy go sprowadzić, musimy wyciągnąć z portfela naprawdę dużo pieniędzy. Takie życie. W Niemczech Pixel kosztuje w przeliczeniu około trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych, a takiej ceny nie da się sensownie obronić nawet reklamą. Wyobrażacie sobie? Smartfon Pixel, panel AMOLED, cztery giga za jedyne trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Albo raczej Pixel Smartphone, AMOLED Anzeige, vier Gigabyte, für nur achthundertneunundsechzig Euro. To za dużo, niezależnie od kraju, języka i jakości samego produktu. Dobra, widzicie ramkę pod ekranem Pixela? Pewnie, widać ją nawet ze stacji kosmicznej. Czy są tam pojemnościowe przyciski nawigacyjne? Nie. Jest skaner linii papilarnych? Też nie bardzo. Jest za to wielka, pusta przestrzeń, którą można byłoby zagospodarować, umieszczając w niej głośniki stereo. Można by, ale tego nie zrobiono.
W swojej kategorii.
Smartfon oferuje tylko pojedynczy, przeciętnej jakości głośnik na spodzie obudowy, który regularnie przykrywałem dłonią podczas grania i oglądania filmów. Średnio. Umieszczony na tylnej ściance Pixela czytnik linii papilarnych pozwala na rozwijanie panelu powiadomień za pomocą przesunięcia palcem. To wygodne rozwiązanie, które Google podkradło smartfonom firmy Huawei. Skaner ulokowano w odpowiednim miejscu, ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że nie działa on tak szybko jak w OnePlus trzy, Xiaomi Mi pięć, Honorze osiem czy iPhone'ie. Trudno uznać to za wadę dyskwalifikującą telefon, ale jestem po prostu nieco zawiedziony, bo różnicę naprawdę czuć i negatywnie kontrastuje ona z zabójczo płynnym działaniem samego smartfona. Pixel ma bić się o prym na smartfonowym rynku z iPhone'em siedem oraz Galaxy S siedem. W przeciwieństwie do tych urządzeń nie zapewnia nam jednak pełnej wodoszczelności. Jeżeli mówimy o telefonie, który powinien być tym najlepszym z najlepszych, po prostu musimy o tym minusie wspomnieć. No i brak slotu na karty microSD. Nielimitowane miejsce w chmurze od Google to miły gest i przydatna rzecz, ale moim zdaniem chmura nie zastąpi pamięci, do której mamy dostęp nawet offline. Poza tym znajdzie się w Pixelu jeszcze kilka irytujących drobnostek, na przykład brak wsparcia dla Miracast, a co za tym idzie wygodnego wysyłania obrazu na telewizor. To jak, wart ten Pixel zachodu czy nie? Moim zdaniem Pixel to obietnica. Urządzenie potwierdza, że aspiracje Google do stworzenia idealnego Androida nie są zbyt wysokie i mają odbicie w faktach. Gigant wciąż ma spore pole do poprawy, ale już teraz X L jest znakomitym smartfonem. A za rok asystent będzie inteligentniejszy, głośniki lepsze, ramki węższe, a braki mniej uciążliwe. Mam nadzieję. Gdyby nie wywindowana cena i brak oficjalnej dostępności w Polsce, sam zastanowiłbym się nad zakupem tego modelu.